Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak wyczyścić przypalona patelnię aluminiowa. W zależności od stopnia zabrudzenia aluminium to popularny materiał do produkcji patelni ze względu na swoją lekkość, przewodnictwo cieplne i trwałość. Niestety, aluminium ma również tendencję do ciemnienia i przypalania się, co może być frustrujące dla kucharzy. Istnieje kilka przyczyn ciemnienia aluminium. Wysoka temperatura. Aluminium szybko się nagrzewa, co może prowadzić do przypalenia jedzenia i ciemnienia patelni. Reakcja z kwasami. Aluminium może reagować z kwasami zawartymi w niektórych produktach spożywczych, takimi jak pomidory, cytryna czy ocet, co również może prowadzić do ciemnienia. Niewłaściwa pielęgnacja. Niewłaściwe mycie i suszenie patelni może również prowadzić do ciemnienia i powstawania plam. Na szczęście istnieją sposoby na usunięcie przypalonych plam z patelni aluminiowej. Oto kilka skutecznych metod. Soda oczyszczona to naturalny środek czyszczący, który jest bezpieczny dla aluminium. Aby usunąć przypalone plamy, wystarczy wsypać do patelni dwie łyski sody oczyszczonej i żałacia woda. Doprowadzić do wrzenia i gotować przez kilka minut. Następnie wyłać wodę i wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Ocet to kolejny naturalny środek czyszczący, który może być skuteczny w usuwaniu przypalonych plam. Wlać do patelni pół szklanki octu i żałacia woda. Doprowadzić do wrzenia i gotować przez kilka minut. Następnie wyłać wodę i wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Sol to również skuteczny środek czyszczący, który może być stosowany do usuwania przypalonych plam. Posypać przypalone miejsca sola i pozostawić na kilka minut. Następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. W przypadku bardziej uporczywych plam można zastosować mieszankę nadtlenku wodoru i amoniaku. Wymieszać pół szklanki nadtlenku wodoru z pół szklanki amoniaku i wlać do patelni. Pozostawić na kilka godzin, a następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Węgiel aktywny to naturalny absorbent, który może być stosowany do usuwania przypalonych plam. Zrobić paste z węgla aktywnego i wody i nałożyć je na przypalone miejsca. Pozostawić na kilka minut, a następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Roztwór soli sodowej to silny środek czyszczący, który powinien być stosowany tylko w ostateczności. Wymieszać pół szklanki soli sodowej z litrem wody i wlać do patelni. Doprowadzić do wrzenia i gotować przez kilka minut. Następnie wyłać wodę i wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Na rynku dostępne są również specjalistyczne środki do usuwania tłuszczu, które mogą być skuteczne w usuwaniu przypalonych plam z patelni aluminiowej. Należy jednak pamiętać, że środki te mogą być zrace i należy stosować je zgodnie z instrukcjami producenta. Oprócz czyszczenia wnętrza patelni, ważne jest również czyszczenie jej zewnętrznej strony.
Oto kilka przepisów na czyszczenie plam na zewnątrz patelni aluminiowej. Soda oczyszczona i ocet. Zrobić paste z sody oczyszczonej i octu i nałożyć ja na plamy. Pozostawić na kilka minut, a następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Cytryna. Przeciąć cytrynę na pół i pocierać nią plamy. Pozostawić na kilka minut, a następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Pasta do zębów. Nałożyć paste do zębów na plamy i pozostawić na kilka minut. Następnie wyczyścić patelnię gabka lub szczotka. Aby zapobiec ciemnieniu i przypalaniu się patelni aluminiowej, należy przestrzegać kilku prostych wskazówek. Nie przegrzewać patelni. Aluminium szybko się nagrzewa, więc nie ma potrzeby ustawiania wysokiej temperatury. Używać odpowiednich narzędzi. Do mieszania i obracania jedzenia należy używać drewnianych lub silikonowych narzędzi. Metalowe narzędzia mogą zarysować powierzchnię patelni. Myć patelnię ręcznie. Mycie patelni w zmywarce może prowadzić do ciemnienia i powstawania plam. Suszyć patelnię dokładnie. Po umyciu patelni należy ja dokładnie osuszyć, aby zapobiec powstawaniu plam. Aluminium to popularny materiał do produkcji patelni, ale ma również tendencję do ciemnienia i przypalania się. Na szczęście istnieją sposoby na usunięcie przypalonych plam z patelni aluminiowej. Stosując się do powyższych wskazówek, można utrzymać patelnię aluminiowa w czystości i dobrym stanie przez wiele lat. Klej silikatowy. Nałóż klej silikatowy na przypalona powierzchnię patelni. Odczekaj 15 do 20 minut, a klej zaschnie. Zmyj klej wraz z przypaleniami ciepła woda z płynem do mycia naczyń. Apple. Przekrój jabłko na pół i natrzyj przypalone miejsca. Kwasy owocowe zawarte w jabłku rozpuszcza przypalenia. Spłucz patelnię ciepła woda. Serum. Nanis kilka kropel serum na przypalenia. Odczekaj kilka minut, a serum wsiaknie. Zetrzyj przypalenia szorstka gabka. Klej PVA, mydło do prania 72%. Wymieszaj klej PVA z mydłem do prania w proporcji 1:1. Nałóż mieszankę na przypalenia i pozostaw na 30 minut. Zmyj mieszankę ciepła woda z płynem do mycia naczyń. Cebula. Przekrój cebulę na pół i natrzyj przypalone miejsca. Siarka zawarta w cebuli rozpuści przypalenia. Spłucz patelnię ciepła woda. Myj patelnie aluminiowe ręcznie, ponieważ zmywarka może je uszkodzić. Używaj miękkiej gabki lub ściereczki do mycia, aby nie porysować powierzchni. Nie używaj ostrych narzędzi do usuwania przypaleń, ponieważ mogą one uszkodzić patelnię. Po umyciu dokładnie osusz patelnię, aby zapobiec powstawaniu plam. Nie używaj wybielaczy ani innych silnych środków czyszczących, ponieważ mogą one uszkodzić aluminium. Nie używaj ostrych narzędzi do usuwania przypaleń, ponieważ mogą one uszkodzić patelnię.
Nie przechowuj kwaśnych potraw w naczyniach aluminiowych, ponieważ mogą one zareagować z aluminium i zmienić smak potraw. Klej silikatowy to mój ulubiony sposób na czyszczenie przypalonych patelni aluminiowych. Jest skuteczny i łatwy w użyciu. Jabłko to świetny sposób na czyszczenie przypaleń, jeśli nie masz pod rękę innych środków. Serum to delikatny sposób na czyszczenie przypaleń, który nie uszkodzi patelni. Mieszanka kleju PVA i mydła do prania jest skuteczna, ale może być trochę czasochłonna. Cebula to naturalny sposób na czyszczenie przypaleń, który jest bezpieczny dla środowiska. Ta patelnia aluminiowa jest łatwa do czyszczenia i nie przypala się. Ta patelnia aluminiowa jest trwała i odporna na zarysowania. Ta patelnia aluminiowa jest lekka i łatwa w użyciu. Istnieje wiele sposobów na czyszczenie przypalonych patelni aluminiowych. Wybierz metodę, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i preferencjom. Pamiętaj, aby regularnie czyścić patelnie aluminiowe, aby zapobiec powstawaniu przypaleń.